Kamper Kabe Novum siedemset pięćdziesiąt L G B to kamper zbudowany na podwoziu Mercedesa Sprintera z silnikiem dwulitrowym i o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. To, co ważne na tym etapie, to kamper zabudowany jest na ramie AL-KO, czyli najwyższej jakości ramie do budowy pojazdów kempingowych, które gwarantują najwyższą stabilność prowadzenia takiego pojazdu. I to, co jeszcze ważniejsze, ten kamper jest kamperem do trzech i pół tony dla czterech osób. Przy Mercedesie Sprinterze nie jest to takie oczywiste, dlatego jest to zapewne bardzo duży plus. Kamper stojący za mną jest to auto używane z przebiegiem około trzydziestu dwóch tysięcy kilometrów i jest dostępne od ręki. Zapraszam Was do wnętrza tego Kabe. Oczywiście zwyczajowo moskitiera, czyli standard dla tej wersji. To, na co warto zwrócić też uwagę, to duże, masywne drzwi wejściowe z oknem i oczywiście moskitierą zaciemniającą. No to na, na co na pewno warto też zwrócić uwagę, wchodząc do tego kampera, to to, że są dwa schodki, więc jest dość niski próg wejścia. Nie musi być tego wysuwanego stopnia znanego najczęściej z, z kamperów. Tutaj naprawdę swobodnie, nawet dla starszej osoby, bez problemu można sobie wejść, bez konieczności podnoszenia bardzo wysoko nogi. Chodźcie do środka. Strefa dzienna tego Kabe to standardowa strefa dzienna z pufem po prawej stronie od drzwi wejściowych i dwoma miejscami dla pasażerów w drugim rzędzie. Jest tutaj naprawdę dość duży stolik. Jeżeli mówimy o tej strefie dziennej, ona ma w sobie dwie funkcje, czyli, a właściwie trzy funkcje, czyli dwa miejsca do jazdy dla pasażerów w drugim rzędzie, strefa dzienna, ta użytkowa części hotelowej, czyli jedzenie, spędzanie wolnego czasu, no i trzecia, czyli rozkładana na drugie łóżko do spania dla dwóch osób, czyli dwie osoby śpią w tylnej części zabudowy, do której za chwilkę sobie przejdziemy, a dwie tutaj w strefie, w strefie dziennej. Na co warto zwrócić uwagę, jeżeli tutaj jesteśmy? Na pewno super wygodne fotele z pięknymi przeszyciami od Kabe. Jest to naturalna skóra i to naprawdę czuć, że jest to zrobione z najwyższej jakości materiałów. Bardzo wygodny fotel z wielopoziomową regulacją sprawia, że naprawdę komfortowo możemy tym pojazdem podróżować. No a jeżeli komfortowo, jeżeli wygodne fotele, no to nie sposób powiedzieć o podwoziu, na którym zbudowany jest ten model Novum. Jest to podwozie Mercedesa Sprintera, dwa litry, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, połączone z automatyczną skrzynią biegów, co sprawia, że naprawdę mega komfortowo możemy podróżować bez względu na, na długość naszej trasy. Sam w sobie Mercedes sprawia, że właściwości jezdne, trzymanie się drogi, wiele systemów bezpieczeństwa, adaptacyjny tempomat powodują, że naprawdę bardzo komfortowo i bardzo bezpiecznie możemy się tym pojazdem przemieszczać. Myślę, że przy założeniu, że pojazd jest prawie siedem i pół metrowy i dość szeroki, może sprawiać wielu kierowcom ten gabaryt pojazdu jakiś tam problem. W przypadku podwozia Mercedesa i zabudowy na bazie ramy AL-KO, czyli bardzo stabilnej, najwyższej jakości, najwyższej jakości ramie pod zabudowę kamperowe AL-KO, myślę, że te wszystkie wątpliwości powinny odejść na bok, bo ten samochód jest niesamowicie stabilny i niesamowicie dobrze się go prowadzi. Nie sposób tutaj nie powiedzieć również o komforcie, no bo o fotelach wspomniałem, bardzo komfortowe, bardzo wygodne fotele z podłokietnikami, sprawiające, że nie chcę nawet z tych foteli wstawać, ale to, co znane z podwozia Mercedesa, to na pewno duży dotykowy ekran z całym systemem zarządzania tym pojazdem, z zestawem audio. Oczywiście z tego poziomu możemy podłączyć sobie również telefon za pomocą Android Auto bądź Apple CarPlay, a i korzystać z funkcjonalności telefonu, które podczas jazdy mogą być nam potrzebne. Jeżeli mówimy o desce rozdzielczej, znajdziemy tutaj również zwyczajowo, jak przystało na Mercedesa Sprintera, znany już z innych modeli, system do zarządzania klimatyzatorem. Jest to klimatyzacja automatyczna, zapewniająca komfort tutaj w kabinie. To, na co na pewno warto zwrócić uwagę, to co podkreśla tutaj klasę K B i jakość tego pojazdu, to fajne ambientowe wykończenie tuż nad szoferką, połączone z czarnymi elementami wykończenia tej szoferki. Naprawdę bardzo ładnie się to ze sobą zgrywa. No i nie sposób powiedzieć o tym potężnym oknie panoramicznym, którą mam tuż nad głową. Ono jest naprawdę potężne i myślę, że w słoneczne dni wpuszcza naprawdę bardzo, bardzo dużo światła i dzięki temu tutaj w środku jest, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. W górnej części szoferki znajdziemy również Dwie poręczne szafeczki na takie najpotrzebniejsze rzeczy, które mogą się nam przydać podczas jazdy. Każde z okien, czy frontowe, czy boczne okna oraz to górne dachowe, oczywiście ma w sobie roletę zaciemniającą, więc możemy tutaj komfortowo spędzać czas nawet po, po zajściu słońca. Cóż jeszcze w strefie dziennej chciałbym powiedzieć? Na pewno to, co wiecie, że bardzo lubię, czyli dodatkowe okno nad strefą dzienną, wpuszcza dużo światła. Czujemy się tutaj zdecydowanie lepiej, jest na pewno, na pewno to duży komfort. Możemy je również otworzyć, wpuścić troszeczkę powietrza, przewietrzyć sobie wnętrze tego kampera, więc to standard, ale po prostu warto na to zwrócić uwagę, że, że w tym modelu producent również o tym pomyślał. Jeżeli mówimy o strefie dziennej, to dwie przestronne, naprawdę dość duże szafki na, na, na nasze rzeczy. Oczywiście znana nam również w przypadku takich rozkładów szafka po prawej stronie od wejścia kryje w sobie coś troszeczkę innego niż w standardowych wersjach. Nie ma tu półek, ale za to jest dedykowany uchwyt na telewizor i tenże telewizor po otworzeniu dolnej części szafki możemy opuścić sobie tak, aby ze strefy dziennej można było oglądać telewizor. Jeżeli będzie to telewizor smart, no to wiemy o tym, że dostępy do wszelkiego rodzaju platform streamingowych, ale również telewizji, jeżeli będzie tutaj antena satelitarna. Przy wejściu bardzo ładnie zrobione, zrobiona szafka. To, co bardzo często doceniam i podkreślam w naszych materiałach, to właśnie te szafki przy wejściu. A jak wychodzimy z kampera, warto mieć swoje drobiazgi, które z reguły zabieramy ze sobą na zewnątrz i tutaj producent Kabe zadbał właśnie o kilka drobnych szafek na takie nasze rzeczy. Możemy tutaj również odłożyć telefon. Jest dostępna tutaj ładowarka indukcyjna, bardzo ładnie podświetlona klamka ułatwiająca wejście do tego kampera, no i lustereczko na sprawdzenie swojego looku tuż przed wyjściem na, na kemping. Nad drzwiami zwyczajowo w tych, z reguły w tym miejscu znajduje się cały panel do sterowania i zarządzania całym kamperem, czyli poziomy oświetlenia, ogrzewanie, pompa wody. O tym nie będę się zagłębiał tutaj, bo to działa raczej w każdym aucie bardzo podobnie, ale to, co na tym etapie chciałbym podkreślić, to to, że ten model wyposażony jest w ogrzewanie Alde, czyli to, które ma w sobie, mówiąc wprost, grzejniki, jest ogrzewany specjalną cieczą. Te grzejniki rozprowadzone są po całym pojeździe i zapewniają najwyższej jakości komfort termiczny. Ogrzewanie Alde to najwyższy poziom ogrzewania dostępnego w pojazdach kempingowych na rynku, więc warto tutaj podkreślić, że ten, to auto jest właśnie w to ogrzewanie wyposażone i tym samym spełnia wszelkie warunki do tego, żeby można było podróżować tym kamperem przez cały rok. Jest bardzo dobrze wyizolowany dzięki konstrukcji z aluminiowych ścian i wypełnienia z bardzo szczelnego styropianu X P S. No i do tego w połączeniu z ogrzewaniem Alde daje najwyższy komfort termiczny nawet przy najniższych temperaturach. Także polecam wyjazdy na narty tym kamperem. To, na co warto zwrócić też, też uwagę, fotele kierowcy i pasażera z przodu obszyte są bardzo ładną, skórzaną tapicerką, a tapicerka w drugim rzędzie, czyli miejsce pasażera, pasażerów w drugim rzędzie, jest materiałowa. I to, co ciekawe, jest opcja w przypadku Kabe. Możemy wybrać sobie w całości tapicerkę skórzaną, bądź właśnie w takim, w takiej sekwencji, jak, jak jest tutaj. Może być też ona również w stu procentach materiałowa i to bardzo fajnie, bo ta tapicerka w drugim rzędzie, czyli w tej części hotelowej, nazwijmy to, nie nagrzewa się tak i myślę, że na pewno zdecydowanie bardziej komfortowo w te upalne dni możemy po prostu skorzystać, usiąść i niekoniecznie się przykleić do skórzanej tapicerki. Tuż za strefą dzienną, w tym rozkładzie, tym można powiedzieć najpopularniejszym rozkładzie kamperów dostępnych na polskim rynku, znajdziemy aneks kuchenny i tutaj chciałbym się na chwilę zatrzymać, bo pomijając standardowy zlew czy trzypalnikową kuchenkę gazową otwieraną na, w dwóch sekwencjach, mamy naprawdę bardzo duży, bardzo duży ten aneks z dostępem do blatu roboczego. I to są takie drobiazgi, na które lubię zwracać uwagę, czyli zakrywany zlew, pozwalający nam, jeżeli jest zamknięty, korzystać jako dodatkowej przestrzeni użytkowej. Dodatkowo przed kuchenka jest dość mocno wciśnięta do ściany, dzięki temu pozostawia nam tu naprawdę spory kawałek blatu roboczego. U góry znajdziemy trzy naprawdę bardzo szczelnie zamykane szafki na akcesoria kuchenne i to, o co warto na tym etapie, wa-, warto o, o tym powiedzieć, że tutaj jest czuć bardzo mocno jakość tych zamków. To podkreśla na pewno e, właśnie jakość producenta najwyższej klasy, nawet przy takich drobnych rzeczach, e, najwyższa jakość materiałów uży-, użyta do, do produkcji tych zamków i, i, i klameczek. U dołu e, również szu-, znajdziemy szuflady, zwyczajowo na e, sztućce, na akcesoria kuchenne, talerze. Również bardzo fajna opcja to drobiazg, e, ale miejsce dedykowane na e, kosze e, na śmieci. No i tego miejsca jest tutaj naprawdę w tej wersji sporo, bo mamy łącznie sześć szuflad, trzy szafki u góry, więc tutaj bez problemu, tam jest szafeczka techniczna, więc bez problemu myślę, że wiele rzeczy ze sobą możemy zabrać. Oczywiście nie szalejemy, to kamper do trzech i pół tony na Mercedesie dla czterech osób, więc tutaj z tą wagą na pewno trzeba uważać przed dłuższym wyjazdem, ale myślę, że rzeczy dedykowane do rynku kamperowego, czyli talerze z melaminy, szklanki, one są na tyle lekkie, że nie dociążą nam tego kampera w, w taki sposób, że, że go przeważymy. Tuż za mną e, uzupełnienie każdej lodówki e, kamperowej, e, czyli lodówka od Dometica. To jest lodówka sto trzydziestosiedmiolitrowa, w tym przypadku otwierana obustronnie. Nie polecam z perspektywy sypialni w nocy otwierać tej lodówki i podjadać, ale producent daje nam taką możliwość, więc naprawdę fajna, duża lodówka z oddzielnym zamrażalnikiem. No i oczywiście dodatkowa szafka jeszcze pod lodówką na, na te pewnie mniej potrzebne rzeczy, ale te, które ze sobą również możemy zabrać. Tuż naprzeciwko aneksu kuchennego znajdziemy toaletę i zanim do niej wejdziemy, chciałbym zwrócić uwagę na to ładne zaokrąglone wykończenie. Ono na pewno poprawia delikatnie design tutaj w środku tego kampera, ale myślę, że też dzięki temu producent kilka centymetrów ugrał w tym przejściu i tutaj w przypadku kamperów, karawaningu każdy centymetr, a wręcz milimetr jest na wagę złota, także myślę, że tutaj delikatnie szersze to wejście do strefy kuchennej dzięki temu zaokrągleniu. W przypadku tego modelu znajdziemy toaletę połączoną razem z prysznicem. Jest to rozwiązanie przypisane do tego, do tego rozkładu i mówimy tutaj o toalecie standardowej, kasetowej Thetforda, dodatkowo kabina prysznicowa i to, na co warto tutaj zwrócić uwagę, to jest to część nadkola, która delikatnie podnosi nam tą przestrzeń w kabinie prysznicowej i może to być delikatnie ograniczające, jeśli chodzi o miejsce w tej kabinie prysznicowej, ale z drugiej strony myślę, że może stanowić też taką przestrzeń na przechowywanie różnego rodzaju kosmetyków. Mimo że te półeczki fabryczne jakby są i dają miejsce, no to tutaj zostaje taka przestrzeń na to, żeby można było sobie coś odłożyć. Tuż obok toalety znajdziemy umywalkę w zupełności wystarczającą do takiej przestrzeni i nad nią dwie szafki lustrzane, za którymi kryją się szafeczki na wszelkiego rodzaju kosmetyki. To lustro jest naprawdę dość duże i też powiększa tą przestrzeń wnętrza tej łazienki. W toalecie znajdziemy również okienko, wywietrznik, za pomocą którego możemy wpuścić troszeczkę więcej powietrza i wywietrzyć po prostu tą przestrzeń toalety. W tylnej części klasyka, czyli łóżko po całej szerokości z łącznikiem. W tym momencie ten łącznik został Wyciągnięty materac połączony, więc tym samym potężne, e, potężne łóżko trzyosobowe. Ja zawsze tak mówię, śmieję się z tego, bo, bo ono naprawdę jest potężnych wymiarów. E, oczywiście ten element możemy wsunąć, łóżko e, złożyć i tym samym e, powstają nam dwa pojedyncze materace po lewej i po prawej stronie zabudowy. Cóż więcej w tej sypialni? Na pewno bardzo przyjemne LEDowe e, oświetlenie. Na pewno znajdziemy tutaj wentylator, cyrkulator, czyli MaxVent, który może cyrkulować nam to powietrze. Jeżeli nie chcemy koniecznie korzystać z klimatyzatora, to myślę, że przy tych troszeczkę niższych upalnych temperaturach powinien być wystarczający. No i design. Na pewno warto tutaj zwrócić uwagę na to, że producent zadbał tutaj o takie detale, jak chociażby tylna ściana e, obszyta materiałem, to na pewno poprawia wizualnie tutaj wygląd tej, te, tej sypialni. Dodatkowo po środku taki dość funkcjonalny segmencik półeczki na, myślę, telefon bądź jakieś tam drobne rzeczy. Można tutaj sobie bez problemu odłożyć książkę tuż przed pójściem spać. Po lewej, po prawej stronie również znajdziemy kieszonki dla osób śpiących tutaj na lewym bądź na, na prawym łóżku. Wzdłuż tylnej ściany sypialni znajdziemy również taką podłużną szafeczkę, półeczkę, która, która zapewni naprawdę tutaj w zupełności wystarczająco miejsca na, na, na różnego rodzaju drobiazgi. U góry znajdziemy zamykane szafki. Nie są one na największe, ale tej przestrzeni do przechowywania w tym modelu naprawdę jest sporo, więc myślę, że powinny, powinny one wystarczyć. Po złożeniu tego łóżka znajdziemy tutaj dwie przestronne, naprawdę duże szafki. One mają również funkcję, możemy powiesić sobie na wieszakach ubrania. I z drugiej strony bardziej szafka, bardziej półka na różnego rodzaju rzeczy. Także tak jak wspominałem, te szafki nad głową, nad łóżkiem może nie są największe, ale za to tej pozostałej przestrzeni do przechowywania jest wystarczająco dużo, żeby, żeby swoje rzeczy zabrać. Nad moją głową jeszcze klimatyzator Dometica, o którym nie wspominałem. Także no, ten kamper wyposażony jest dzięki ogrzewaniu Alde na te zimowe warunki i dzięki klimatyzatorowi Dometica na te najcieplejsze na południe Europy. Bez problemu schłodzi nam tutaj przestrzeń i pozwoli komfortowo odpoczywać nawet w tych najwyższych temperaturach. Przednia część tego Kabe to podwozie Mercedesa, jak wiemy, ale tutaj znajdziemy w pełni matrycowe, LEDowe reflektory. Na pewno poprawiają komfort jazdy i bezpieczeństwo podczas szczególnie jazd nocą.
E, je-, jeżeli mówimy o prawej ścianie, e, znajdziemy na niej, e, bardzo długą cztero i pół metrową, e, markizę Thule. Ta markiza jest elektrycznie wysuwana, e, więc bardzo wygodne, nie trzeba kręcić tym wałeczkiem, automatycznie nam się wysuwa z perspektywy, e, mm, środka zabudowy. E, Za drzwiami wejściowymi znajdziemy standardową, standardowe drzwiczki do otwierania kasety, do toalety chemicznej nie będę otwierał, jest to standardowe rozwiązanie od Thetforda. I tuż obok tutaj bardziej funkcjonalna rzecz, czyli wyciągnięte gniazdko dwieście trzydzieści, kabel antenowy oraz gniazdko zapalniczki. To jest to, co bardzo często podczas spędzania czasu pod markizą może nam się przydać, e, i pozwolić, żeby te kable nie plątały się bezpośrednio, możemy wpiąć się wtedy do kampera. To, co bardzo mi się tu podoba, e, to szafka, e, na butle gazowe. Jest to szafka na dwie butle gazowe, e, z czujnikiem zderzeniowym Duo Control i to, co warto o tym powiedzieć, jest naprawdę tutaj bardzo dużo przestrzeni i to wyróżnia na tle innych kamperów. Z reguły te szafki na butle gazowe są takie, że te butle duże wchodzą na styk, trzeba się z nimi troszeczkę poszarpać, żeby je w odpowiednie miejsce ułożyć. Tutaj są dedykowane punkty na te butle i naprawdę na tyle dużo przestrzeni, że swobodnie możemy się, e, popodpinać do tych butli. Nie trzeba jakichś tutaj wygibasów robić, żeby, żeby je tam włożyć. E, drzwi garażowe, e, troszeczkę ścięte, troszeczkę mniejsze, ale za to garaż potężny. Naprawdę bardzo duży garaż. E, myślę, że bez problemu tutaj możemy swoje, e, bagaże, e, włożyć. Myślę, że jakiś mniejszy skuter, e, czy rowery elektryczne bez problemu się zmieszczą. Oczywiście to kwestia, e, przymierzenia, e, dokładnego rozmiaru już tego roweru, ale tak na pierwszy rzut oka wygląda, wygląda to, że da, damy radę. Dodatkowo fajnie zagospodarowana, e, przestrzeń, jeżeli chodzi o samą tylną ścianę, czyli liczne, e, półeczki tutaj na takie akcesoria stricte, e, myślę, techniczne, e, czyli kable, adaptery, e, do przyłączenia kampera, jakieś przedłużacze. To wszystko może mieć tutaj swoje miejsce, nie musi być wrzucone luzem, więc bardzo fajnie, że producent, e, o to zadbał. Patrząc na K B, nie sposób oczywiście nie wspomnieć o designie tego modelu. On naprawdę bardzo bardzo rzuca się w oczy. Ten design tylnej ściany jest wyjątkowy, jest opływowy, naprawdę, naprawdę pasuje to wszystko do, do całej, do całej zabudowy. Fajnie wtopione LEDowe reflektory. Tutaj wszystko gra. Z lewej strony drzwi garażowych znajdziemy główny włącznik do akumulatorów. Ten model wyposażony jest w panele fotowoltaiczne na dachu. Połączone są one z akumulatorem, więc bez problemu tutaj możemy mówić o niezależności tego kampera. Tuż poniżej drobiazg, ale funkcjonalna rzecz, czyli zewnętrzny prysznic ze słuchawką do opłukania stóp, czy szybkiego takiego prysznica zewnętrznego, żeby się opłukać, ochłodzić. To jest takie, jest taka, jest taka rzecz tutaj.
E, Z, idąc dalej, podłączenie do prądu dwieście trzydzieści i obok komin do e, ogrzewania Alde, e, plus dwie kratki wentylacyjne do lodówki. E, Lodówka w tym przypadku jest absorpcyjna, czyli zasilana trzema źródłami energii, gazem, prądem dwieście trzydzieści i prądem dwunastowoltowym. No i tutaj kolejna funkcjonalna szafka, w tym przypadku zaprezentowany długi kabel, adapter przyłączeniowy, więc właśnie takie zastosowanie, myślę, można znaleźć, czyli najpotrzebniejsze rzeczy, takie stricte techniczne do podłączenia kampera. No i podłączenie wlew do wody czystej i tutaj przy tak dużym kamperze mamy zbiornik wody czystej sto litrów. Uważam, że mogłoby być troszeczkę więcej, ale karawaning to sztuka kompromisów. Jeżeli kamper na Mercedesie, na ramie AL-KO dla czterech osób, no to nie może być dużego zbiornika wody, bo po prostu nie zmieścimy się z wagą. Więc tutaj producent podjął decyzję, że cztery osoby, porządna rama, porządne podwozie, ale tym samym troszeczkę częściej trzeba będzie podjeżdżać po, pod to, żeby uzupełnić wodę czystą. Zbiornik sto litrów i zbiornik wody szarej dziewięćdziesięciolitrowy, więc to nie jest jakoś wyjątkowo mało, raczej jest to standard, ale faktycznie przy takim kamperze mogłoby być, mogłyby być te zbiorniki troszeczkę większe.